No witam, nareszcie Garmin na moim kanale. Słuchajcie, powinno być tak jak ostatnio przy Samsungu, świętowanie i tym podobnie. Jej, jak się przestraszyłem! Zapaliło się w nieoczekiwanym momencie, ale stwierdzę, że wam daruję i sobie. Fajnie, bo dużo zegarków na moim kanale było, dużo opasek na moim kanale było, więc fajnie, żeby również się znalazła inna marka jak Garmin, a nie tylko Xiaomi, Amazfit, Huawei i tym podobnie. Jeżeli chodzi o sam sprzęt, będzie tego dużo, dużo informacji. Nie o wszystkim będę w stanie powiedzieć, bo ten materiał trwałby godzinę, jak nie lepiej, więc jeżeli macie jakieś pytania konkretne, pytajcie w sekcji komentarzy, a będę udzielał oczywiście. Więc pamiętajcie, jeżeli mnie oglądacie, zasubujcie, będzie mi bardzo miło, a sam sprzęt, tak przychodząc płynnie, kosztuje około 1800 do 2000, więc sporo. No cena dobrego telefonu, aczkolwiek na pewno znajdą się i są <laughs> osoby, które będą chciały go mieć, więc bez zbędnego gadania lecimy do materiału. Cena determinuje tworzywa, z jakich jest stworzony właśnie ten zegarek, bo jeżeli chodzi o ramkę, mamy ze stali nierdzewnej, jeżeli chodzi o ekran, samo szkło to jest Gorilla Glass trzeciej generacji, mamy amoled 1,3, jeżeli chodzi o cale, mamy autoregulację, mamy Always on Display i czytelność w słońcu faktycznie przy maksimum jest no na zadowalającym poziomie. Nie jest to ekran transfleksyjny, ale i tak naprawdę fajnie to wypada. I sam zegarek nie jest klockowaty, jak zresztą widzicie, więc to jest na jego plus. Wymiary oczywiście macie teraz tutaj na ekranie, nie będę was zanudzał, a my idziemy dalej, bo przyspieszam, ten film będzie długi. Pasek to silikon, który jest naprawdę wygodny, 20 mm, łatwo go się zmienia, nie mam nic tutaj do dodania, ewentualnie rozmiary tutaj, wymiary macie na ekranie w tym momencie. W temacie samych przycisków, które mamy tutaj trzy, fajnie, niespotykane, można powiedzieć. Mamy jeden taki mocno edytowalny, bo możemy ten środkowy podpiąć pod długie przyciśnięcie albo pod krótkie przyciśnięcie, jakieś tam funkcje, na przykład przy długim mamy Garmin Pay, o czym będzie później, ewentualnie jakiś asystent, o czym też będzie później. Niestety nie znalazłem nigdzie informacji, co jest bardzo dziwne, jaka jest tutaj pojemność baterii, aczkolwiek przy treningu 5-7% tyle mi schodziło właśnie przy GPS, bez muzyki. Jeżeli chodzi o tutaj takie lżejsze użytkowanie, to było około 8 dni, no a jakieś inne takie czasy, które możecie osiągnąć według producenta, no wyświetlają się Wam teraz na ekranie, więc sami stwierdźcie. Dla mnie jest to ok, bo ten sprzęt jest naprawdę, no może nie taki multifunkcyjny i tak spoko. Tutaj nie rozdrabniajmy się, idziemy dalej. Do zestawu jest dorzucony kabel, nie mam go teraz tutaj, ale macie na przebitkach. I to jest kabel, który nie jest magnetyczny, aczkolwiek możemy go podłączyć do komputera, możemy jakieś tam pliki przegrać, na przykład muzykę, więc to jest spoko. Zegarkiem można pływać, mamy aktywność pływanie w basenie, nie na otwartej przestrzeni, więc to weźcie też pod uwagę. 5 ATM, czyli taki standard. Jeżeli chodzi właśnie o system, bo to warto nadmienić, że nie jest to Wear OS, to jest autorski system Garmina, ale ma bardzo fajne opcje, jeżeli chodzi właśnie o porównanie chociażby do Wear OS, więc później zobaczycie i będziecie, myślę, że zaskoczeni. No i jak to na Garmina przystało, czy inne zegarki sportowe, oczywiście mamy tutaj m.in. GPS, bo jest też Galileo i GLONASS.
Ale możemy to zmieniać też, tak napomknę, jeżeli chodzi właśnie o ustawienia tam przy aktywnościach. Możecie samo GPS wybrać, ewentualnie konfigurację tych innych właśnie satelit. Ale okej, poza tym mamy Wi-Fi, mamy Bluetooth, mamy ANT+. Nie będę tutaj po angielsku tego akcentował, bo dużo osób się czepia, więc macie. Możemy podłączyć pas, na przykład tutaj piersiowy, który ja mam, podłączałem również, żeby zobaczyć, czy to działa. Między innymi oczywiście, bo różnego rodzaju sprzęty inne możemy również podłączać. Wi-Fi no to nie jest do przeglądarki, ale na przykład do aktualizacji i tym podobnie. Garmin Venu 2 Plus. Kurczę, brzmi, jakbym po prostu był jakimś przedstawicielem i tym podobnie, a tak nie jest. Słuchajcie, Garmin Venu 2 Plus ma możliwość, już zapomniałem. Wiem, ma możliwość podłączenia do Androida, między innymi, bo do iPhone'a również możemy go podłączyć, ale ponoć jest jedno właśnie ale, czyli szablony. Później jeszcze o nich będę mówił, jeżeli chodzi właśnie o same powiadomienia, ale tutaj ponoć na iPhone'ie tych szablonów nie mamy, czyli nie możemy ich używać do odpowiedzi połączeń czy innych SMS-ów, niestety. No i zabraknąć oczywiście nie mogło takich podstaw jak pomiar pulsu, na przykład co minutę, pomiar SPO2, również w dzień, również w nocy, czy doraźnie, tak samo jak i tętno, alerty na przykład wysokiego, niskiego, pomiary również są stresu, mamy też sen i moim zdaniem to odzwierciedlało w miarę okej rzeczywistość, tak sądzę. I uwaga, coś dziwnego dla Garmina, mamy mikrofon, mamy głośnik, możemy prowadzić z tego sprzętu właśnie rozmowę. Dlatego troszkę właśnie tym modelem chyba Garmin uderza do użytkowników, którzy niekoniecznie tylko na sporcie się skupiają, ale i na takiej multimedialności, można rzec. Jeżeli chodzi o jakość, jak zawsze, posłuchajcie sami, ocencie sami, lecimy do testu. Dobra, moi drodzy, sprawdzamy teraz jakość głośnika w tym zegarku, a zaraz mikrofonu, więc ja dzwonię. Maksymalna głośność. No halo, możesz coś powiedzieć?
No pewnie, witam w teście głośnika. Mamy dzisiaj dobre warunki, bo dużo samochodów jeździ, jest jakiś koncert w tle. Także.
Test mikrofonu, odbieram, głośnik.
No, jak mnie słychać? Czy dobrze? Bo ciebie tak trochę średnio.
Znaczy powiem Ci, że tutaj, jeżeli chodzi o sam mikrofon, który tam zbiera, to bardzo fajnie, moim zdaniem. Głośnik już tak mniej, bo jest taki słabszy jakościowo, ale możesz mówić cały czas.
No właśnie chciałam podgłośnić tutaj, ale nie widzę.
To jest maksimum.
Chyba już jest na maksa podgłośnione.
To jest maksimum, to jest maksimum, jakie jest.
No właśnie, no to w takich warunkach jak dzisiaj, że samolot leci, jest jakiś koncert i wiatr wieje, no to do ucha trzeba przykładać ten zegarek.
To jest słabe. Lepiej, tak, albo mieć słuchawki. Tak jak słyszeliście, jest to różnie. Jeżeli chodzi o sam mikrofon, fajnie, głośnik. No, już mam większe zastrzeżenia.
Wisienka na torcie, moi drodzy. NFC i Garmin Pay jest na tym sprzęcie. Możemy śmiało podłączyć kartę, iść płacić, nie ma żadnego problemu. Przetestowane, działa szybko, bez żadnego problemu. Super to mieć, fajnie i tyle, i idziemy dalej. No ale musi być też troszkę minusów, znaczy minusów, jak zależy jak to będziemy rozpatrywać, no musicie sami też stwierdzić. Nie ma możliwości doinstalowania aplikacji niektórych, bo tutaj uwaga, to jest słowo klucz niektórych, bo oczywiście inne aplikacje możemy doinstalować. Niektórych miałem na myśli na przykład Instagram, czy jakieś WhatsAppy i tym podobnie, bo na przykład już Spotify jest, czy Deezer też również jest, więc super. I nawet, słuchajcie, playlisty offline możemy wgrać na ten zegarek i słuchać, co nie zawsze się zdarza, na głośniku. Oczywiście nie wiem, kto z tego będzie korzystał, ale taka możliwość jest. Albo podpiąć słuchawki, oczywiście, co rekomenduję. I to jest dużo, dużo lepsze dla każdego, można powiedzieć. I poza tym, na przykład nie ma jakiegoś menadżera plików, ale mamy na przykład możliwość zainstalowania kalkulatora, czy nawet takich map, ale musimy mieć ze sobą właśnie telefon, aby te mapy widzieć. Nie są one jakieś super, to użytkowanie też nie jest jakieś super wygodne, ale to jest, gdybyście potrzebowali, to mówię. Z takich ciekawych opcji, które chciałbym poruszyć, Wam powiedzieć, jest na przykład dane o zdrowiu, czyli wykonujemy taki dwuminutowy pomiar, gdzie mamy dane tętna, zmienności tętna, mamy SPO2, mamy stresu, oddechu, więc dane oddechu i tym podobnie. Nie i tym podobnie, tylko właśnie to, co wymieniłem. Więc później się generuje taki raport, możecie go podejrzeć na aplikacji, możecie go podejrzeć właśnie, o czym później jeszcze będę mówił, na komputerze, też takiej aplikacji internetowej i okej. Mamy też taki monitor jakby swojej baterii wewnętrznej, tak to można ująć. Po prostu zegarek analizuje na przykład po śnie czy przez cały dzień, na ile wypoczęliśmy podczas snu i mamy na przykład 80% naszej baterii wewnętrznej i gdy na przykład gdzieś tam faktycznie jesteśmy troszkę słabsi, mamy dużo stresu, jakichś innych aspektów, które no te baterie nam obniża, ten poziom oczywiście, no to mamy mniejszy procent czy punktów za naszą energię i to powiem Wam, że troszkę odzwierciedlało faktycznie mój stan. Być może to jest jakieś placebo, ale no faktycznie jak tak patrzyłem na te statystyki, to gdy czułem się troszkę słabiej, to tych właśnie tego poziomu miałem mniej niż kiedy byłem naładowany tą energią. Że wykonywać połączenia, to już wiecie, albo je przyjmować, również jest taka opcja, czy odpowiadać, bo mówiłem o szablonach, których nie ma ponoć właśnie na iPhone'ie, ale jeżeli chodzi o same powiadomienia, no to wyglądają one naprawdę dobrze. Mamy polskie znaki, co jest kluczowe również. Ten font jest fajny, czytelny moim zdaniem. Tak samo mamy możliwość wyświetlania emotikon, które odzwierciedlają to, jak one wyglądają faktycznie na telefonie. Super, nie możemy wyświetlić zdjęć niestety. No i samej treści w miarę jest dużo, więc tutaj raczej bym się nie przyczepiał, chyba no spełnia oczekiwania. Odpowiadać, tak jak mówiłem, możemy na Androidzie, możemy dodać sobie właśnie te takie odpowiedzi, które mamy już w zegarku, możemy sami sobie je wymyślić i synchronizować do zegarka. Super. Jeżeli chodzi o tarczę, płynnie przechodzimy. Są możliwe do zmiany. Oczywiście mamy sklep, w którym możemy to zmienić i ich jest naprawdę dużo, niektóre są płatne, niektóre bezpłatne. Ale jak jesteśmy przy tym sklepie właśnie, bo Garmin akurat do obsługi tego zegarka wymaga albo chce, żebyśmy mieli takie dwie podstawowe aplikacje, Garmin Connect i Connect IQ, czyli ta pierwsza jest do danych typowo na przykład jak Zepp, czy Mi Fitness, czy Mi tam od Huawei'a i tym podobnie, do obsługi po prostu zegarka, gdzie możemy manipulować tymi danymi, które wyświetlają się na zegarku, na przykład na tych widgetach, bo troszkę to jest inaczej zbudowane, będę mówił przy podsumowaniu same menu. Możemy tam sprawdzać różnego rodzaju statystyki, które no, mamy po jakiejś aktywności, czy snu, czy innych rzeczy, więc naprawdę jest tego sporo, po prostu taki menadżer całego naszego zegarka, taki kombajn do obsługi, bez tego po prostu ten zegarek jest bezużyteczny. Druga aplikacja służy właśnie do aplikacji, aplikacja służy do aplikacji, do instalowania aplikacji, do instalowania tarcz, tego wszystkiego zarządzania po prostu naszymi apkami w zegarku. Sam wybór wydaje się być duży, jak zresztą teraz widzicie. Po głębszej analizie stwierdzam jednak, że zainstalowałem Spotify i w sumie tyle. Więc jest dużo, a i nic. Także ogólnie, jeżeli chodzi o aplikację do obsługi, ona jest naprawdę zapchana funkcjami. Można tam <laughs> siedzieć i faktycznie przyglądać. Można czasem faktycznie się pogubić w mnogości tego wszystkiego, ale no myślę, że powinniście to polubić. O treningach i pochodnych funkcjach treningów można mówić, bo w końcu to jest Garmin. Dlatego jeżeli nie powiem o jakichś opcjach, a pewnie tak będzie, to oczywiście pytajcie, tak jak mówiłem na początku, bo tego jest mnóstwo i zabrakłoby nam czasu tutaj, a nie chcę was zanudzać. No i treningów tutaj jest około, czy ponad 25 i będziecie może myśleć, wow, jak mało! Jeżeli chodzi o innych producentów jak Xiaomi, Amazfit, aplikacji jest tam treningowych ze 150, ale to jest taki no troszkę shit marketingowy często, więc wiecie, zluzujmy trochę, bo tutaj faktycznie większość tych aplikacji treningowych no to faktycznie przynosi nam fajne opcje, czy mocniej szczegółowe, a nie po prostu samą nazwę i spalone kalorie i tętno, bo tak często jest przy innych sprzętach, więc tutaj naprawdę tego jest więcej. Oczywiście nie zawsze, <laughs> ale przeważnie faktycznie one są bardziej dopracowane i ja osobiście wolę, aby ich było mniej, ale żeby były mocniej szczegółowe. Co ważne i o co często pytacie, to o autopauzę. I tutaj właśnie ona jest przy bieganiu, przy chodzeniu, przy rowerze również. Możemy dostosować albo do tego, jak się zatrzymamy, albo do prędkości. Na przykład do prędkości, bo to zależy od opcji danej apki treningowej. Jeżeli chodzi o alerty, pomyślicie, że być może jak jest głośnik, to jakiś lektor tam nam coś mówił, ale nie, są takie tylko alerty dźwiękowe, pokonany dystans i tym podobnie. Z takich innych ciekawych opcji to na przykład zapisanie pozycji, do której byśmy później dążyli, ale bez mapy. Ten zegarek nie jest taką wydmuszką sportową, a faktycznie sprzętem w miarę sportowym, bo nie mogę go nazwać takim w pełni profesjonalnym. Przed samymi aktywnościami możemy tam te kilka opcji zmienić. Alerty, wyświetlane danych, jak będą te pulpity wyglądały, co na nim będzie, więc tego jest sporo, jak zresztą teraz widzicie. No samo podejrzenie trasy odbywa się tylko po synchronizacji w aplikacji, bo na samym zegarku w trakcie tego nie ma. Z tego co widziałem, jakieś tam interwały w bieganiu były, ale takie ustawione. Nie widziałem opcji, aby to edytować, chyba że macie jakąś inną wiedzę, to się podzielcie, jak można to ewentualnie zmienić. No i w niektórych aktywnościach, jak pewnie teraz widzicie na przebitce, mamy takiego asystenta animacyjnego, który nam pokazuje, jak wykonać poszczególne właśnie aktywności. I też dużo było pytań często właśnie przy zegarkach, czy mamy spalone kalorie rozdzielone na aktywne i spoczynkowe. I faktycznie tutaj w Garminie tak to jest, mamy sumę również takich kalorii, więc taki podział jest ok. Ale nie znalazłem opcji, aby wgrać plik GPX. Być może się da, a być może po prostu nie da się. Można eksportować w łatwy sposób na przykład aplikacji tutaj odpalonej przez przeglądarkę, ale tak wgrać. Pace Pro nie ma również. No i taką ciekawą opcją około treningową jest Live Track, czyli możemy udostępnić na przykład trasę naszą, którą pokonujemy w danej chwili, na przykład znajomym, i oni wtedy widzą na mapie, gdzie tam się poruszamy, jak wygląda nasz trening. Liczenie pięter. Taka opcja tutaj jest. Moim zdaniem średnio to liczyło. Czasem faktycznie nie policzyło mi piętra i jakoś bym się tak w 100% chyba nie po prostu skupił na tej opcji czy danych, które nam daje, bo moim zdaniem trochę to przekłamuje. Ale idziemy do samej trasy po treningu, bo jak zresztą teraz będziecie widzieć na przebitkach nałożonych właśnie tras, wygląda to spoko. Faktycznie te dane, czy po prostu moja trasa pokrywała się faktycznie z tym, jak było w rzeczywistości i no nie ma co się oszukiwać, jest to sprzęt prawie za 2000, więc jakby było inaczej, to trochę byłoby kiepsko, więc moim zdaniem jest ok. Ale przechodzimy właśnie do pomiarów tętna. Moi drodzy, tętno wcześniej widzieliście, jeżeli chodzi o takie pomiary, które były z palca, po prostu w takich laboratoryjnych warunkach. Wyglądało to w porządku, pokrywało się praktycznie co do punktu, ale jeżeli chodzi w aktywnościach takich, gdzie faktycznie się poruszamy, a jak wiemy, optyczne takie czujniki na nadgarstku, no mają właśnie skłonność do tego, żeby przekłamywać. Nie dlatego, że na przykład są słabe, chociaż też tak bywa, bo tutaj raczej mamy dobry czujnik, tylko właśnie jak zaraz zobaczycie przy aktywnościach na przykład takich mocno intensywnych, jak na przykład jazda na rowerze, czy jakieś tam poruszanie się w tenisie i tym podobnie. Zegarek, no te spadki w przypadku właśnie zegarka czy zwyżki były takie Ospałe, no bo jednak reagował trochę później i to przy interwałach, przy jakichś właśnie treningach takich interwałowych może być dużym minusem, więc wtedy warto korzystać faktycznie z pasa, ale tutaj Ameryki nie odkrywam. I tak, jeżeli chodzi o jakiś spacer, jakiś właśnie taki mniej intensywny trening, te dane się pokrywały w fajny sposób i też przy rowerze, czy właśnie przy tym intensywnym również, nie chcę tutaj ujmować, ale tak jak mówiłem, te spadki, no widać te minusy właśnie optycznych nadgarstkowych zegarków przy treningach. Powinniście być zadowoleni, bo jak widzę na tym wykresie, wygląda to super. Dajcie znać, co wy myślicie, czy też podzielacie moje zdanie. To całe menu jest skonstruowane troszkę tak inaczej. Na początku to mnie troszkę skołowało, taką konsternację miałem, nie ukrywam, bo nie mogłem zrozumieć, jak to działa. Bo są widżety zamiast takiego typowego menu. Tutaj gdzieś musimy kliknąć, żeby przejść do innej opcji. Inny przycisk musimy przejść, żeby przejść do tej opcji. Więc naprawdę na początku było to takie dla mnie dziwne. Przyzwyczaiłem się, wiem, jaki jest zamysł i faktycznie teraz bym mógł to użytkować. Dlatego reasumując, jest to zegarek, który jest mocniej sportowy, faktycznie sportowy niż te Xiaomi, niż Amazfity, Huawei i tym podobnie. Nie jest to typowo profesjonalny sprzęt, ale nie jest taki typowo multimedialny. Jednak ten sport tutaj, no, wiedzie prym, jeżeli chodzi o ten sprzęt, więc jeżeli szukacie multimedialnego, takiego typowego, to raczej bym się kierował w kierunku tamtych zegarków, a nie tego, ale jeżeli mocniej chcecie w swoim życiu naciskać na sport, to jednak ten Garmin będzie dobrą inwestycją. Podrzucam stronę w opisie tego materiału, macie tam wypisane wszystkie opcje, możecie się wczytać, zobaczyć. Aczkolwiek myślę, że i tak w tym filmie pojawiło się dużo takich opcji, które są kluczowe moim zdaniem. Tak na przestrzeni testowanych tych zegarków takie wnioski wyciągam po prostu. Także ja Wam serdecznie dziękuję, niedługo wrócę do Was. Mam nadzieję, że troszkę tęskniliście za mną, że jednak chcecie tych moich filmów, mojego spojrzenia na ten świat, nie tylko zegarkowy, bo chciałbym też jakieś inne materiały porobić. Także ja Wam serdecznie dziękuję, dawajcie znać, powiedzcie, co myślicie i tymczasem oczywiście trzymajcie się.